Cześć, nagrywam ten film
Nie, on ma naprawdę taki dojebany montaż tych filmów.
dzisiaj w razie by mi się coś stało. Bo uważam, że jest wysokie prawdopodobieństwo na to i chciałem coś powiedzieć na wszelki wypadek, żeby nie było, że nic nie mówię. Więc jest dzisiaj piątek 13. Piątek 13 dzisiaj jest. Robię to nagranie po prostu, bo czuję, że muszę. Mam takie przeczucie.
Ja wam powiem jedną rzecz. W sumie już ten fragment widzieliśmy, nie? Bo to jest te pierwsze 8 minut, potem tam dalej nas najbardziej interesuje. Odnośnie tego, czy to jest AI, czy nie, ja myślę, że nie. Aczkolwiek jeśli miałbym znaleźć jakiś powód, dla którego mogłoby być to AI, to dlatego, że kurwa Stewart zawsze miał dobry sprzęt. Nawet jak on nagrywa teraz telefonem, to to nie jest stary jakość nagrania iPhone'a 15, 14, 13. To jest kurwa bardziej taka kurwa Motorola DeFi kurwa z 2010 roku. No.
Jak to oglądacie, to coś mi się wydarzyło, bo to jest taki film na taki wypadek. I
No a jakby za tym, że to może być prawdziwe, najbardziej przemawia do mnie, że Stewart tak mówił. I bardzo ciężko jest podrobić kurwa te jego niegramatyczne zwroty i te jego odmienianie przez kurwa ciężki przypadek, nie?
nagrywam go bez scenariusza, bez żadnych, kurczę, montaży, bez niczego. Nagrywam go po prostu wprost, żeby powiedzieć, co się dzieje. Więc zaczęło się od tego filmu z Olą, gdzie oczywiście chciałem się do tego odnieść. Pisałem, że chcę się odnieść. Zacznijmy od tego, że od 3 lat nie jestem w internecie, nie, bo uciekłem gdzieś. Od 2,5 lat jestem w Anglii, bo mama zachorowała na raka. Ma drugiego raka teraz. Jestem tutaj, starałem się po prostu opiekować się nią, dostarczać jej finanse na leczenia i tak dalej. Więc po prostu nigdzie nie uciekłem, nie jest tak, że jak jest mówione w mediach. Na filmu Oli zaczęło się tak, że oczywiście ja, będąc z mamą, chcąc spokoju, chcąc nie być w internecie, bo miałem okazję wrócić do internetu, nawet myślałem nad tym, żeby zrobić taką serię biznesową, ale żeby nie wchodzić w szczegóły, pierw chciałem osiągnąć jakiś biznes, niestety się nie udało, może to nie mam do tego po prostu predyspozycji. W każdym razie Też nie planowałem ukrywać się z internetu, tylko po prostu wiele rzeczy zmieniło mi perspektywę i rzeczy, które były dla mnie ważne w życiu. Mianowicie też mama i też sam przykład tego, co się dzieje teraz w internecie, jest również powodem dlatego, dlaczego nie uważam, że internet jest dobrym miejscem. Zaczęło się od filmu Oli, gdzie chciałem się odnieść, a niestety nie dostałem takiej możliwości. Nie dostałem takiej możliwości, żeby cokolwiek powiedzieć z mojej strony. I to był pierwszy punkt, gdzie wiedziałem, że nie mogę liczyć na internet, na media, na jakichś redaktorów, jakichś dziennikarzy, bo każdy ma swoją narratywę, którą chce przedstawić. Więc wysłaliśmy prawnie pismo też, prawnik wysłał do Konopskiego i Wardęgi też z tą samą prośbą. Słuchajcie, wiemy, że jakiś tam film będzie, czy możecie powiedzieć, co tam jest, żebym mógł powiedzieć swoją stronę, bo zawsze są dwie strony. Zawsze mogę, wiesz, dużo rzeczy od razu, jak oglądałem, miałem takie, że po prostu nie wierzyłem, że coś takiego może być powiedziane. I mówię, że muszę to wyjaśnić, muszę to przedstawić jakoś, muszę powiedzieć, jaka jest prawda. Ale ze względu na to, że Wardęga i Konop nie odpisali, nie dali mi takiej możliwości, Kuba Wątor też nie dał mi takiej możliwości, a tam w ogóle nie wiem, co się stało, że ta narratywa Oli się tak, wszystko się tam pomieszało i jakby było widać, że było to wątpliwe i że coś tu, coś było nie na rzeczach, tak? To było oczywiste, każdy to wiedział, ale potem film Wardęgi i Konopa wyszły, co trochę zasłoniło to, że coś jest nie na rzeczach. Więc ja czekałem na tą możliwość. No i jak nie dostałem możliwości od Konopa, od Wardęgi, od Wątora, żeby powiedzieć swoje, mówię, że nie ma sensu. Nie ma sensu nic mówić w internecie.
Okej.
Nie mogę liczyć na internet. Nie mogę liczyć na swoją stronę, nie mogę liczyć na swoją prawdę, bo ja coś powiem, ten powie, że tak nie było, ten powie potem sam coś innego, ten coś inaczej przedstawi, ten zmieni kolejność jakichś rozmów, ten powie to, kurde, ktoś komuś opłaci coś, żeby powiedzieli to czy tamto. Jakby <laughs> to jest tak przeklęte i przegięte wszystko, co tam się dzieje za kulisami, że nie mogłem na to liczyć. Mówię, że coś tu jest, kurde, coś tu się dzieje dziwnego. Nie mogę na to liczyć. Nie mogę liczyć na internet, nie mogę liczyć na Wardęgę, na Konopa, na żadnego dziennikarza, nic, żeby przedstawili moją stronę. Nawet jakbym nagrał film, opublikował, mimo że jestem i byłem przeciwko temu, ale robię to teraz, bo martwię się o swoje życie.
I chciałbym, żeby jakaś wiadomość została dla was i to będzie tylko opublikowane. Gdyby coś mi się wydarzyło złego, co by było nie na miejscu, albo nieuczciwe, albo jakieś krzywe, będę podejrzewał krzywe zagrania, czy coś będzie, wiesz, coś po prostu. Już takie rzeczy się dzieją, dlatego to nagrywam i widzę to i dlatego to nagrywam teraz. I wracając do tematu, po tym jak odezwałem się i nikt nie dał mi szansy wypowiedzi, ani nie chciał wiedzieć, no to mu wiedziałem, że nie mogę liczyć na internet. Wiedząc, że nie mogę liczyć na internet, zostawiłem wszystko i mówię, dobrze, ja mogę liczyć na polski rząd, mogę liczyć na policję. Tam wszystko się wyjaśni, tam oczyszczę swoje imię, tam powiem jak było, to zostanie obalone, tamto zostanie obalone, będzie moja wersja, pokażę chociaż swoją stronę i tam będę traktowany uczciwie, tam będę traktowany fair, tam na pewno mnie wysłuchają. I co się wydarzyło? Zostałem wciągnięty w jakąś sprawę polityczną i teraz nie mam komu ufać. Nie mam gdzie wysłowić swoje zdanie. Bo gdzie myślałem, że internet to internet i takie gadanki, okej, nie jestem już w internecie, to po prostu wyjaśnię to z policji, to teraz to, co się dzieje w mediach, co politycy mówią, co politycy robią. I <clears throat> sami musicie pewnie to widzieć i ja nie wiem, ja po prostu siedzę, patrzę w ścianę i myślę, że jestem w jakimś filmie. Nie mogę uwierzyć w to, co się w tej chwili po prostu dzieje. Nagonka medialna i atak, pierwotny już skazanie mnie o różne czyny, jak jeszcze żadnego procesu nie było przez polityków, przez premiera Polski, moje imię i nazwisko. Jakby w głowie mi się nie mieści teraz, jak mówię to teraz do was, do filmu, do potencjalnych ludzi, którzy to zobaczą w głowie mi się to nie mieści. Kilka przykładów teraz, że to kłamstwo, że zostałem pobity. Ja nie wierzę w to po prostu, co się dzieje. Że kłamstwa, że zostałem pobity, że ja to wymyśliłem, że ja uciekłem, że ja się kryję w Anglii, byłem na zakupach, dla mamy kupowałem łososia, różne jedzenia.
Został pobity czy nie?
Gdzie się ukrywam? Idąc do Lidla, gdzie zostaję nagle napadnięty przez gościa, Polaka jednego, który wychodzi za mnie, zaczyna mnie nagrywać, wyzywać, krzyczeć na mnie, jak jeszcze nic się nie działo, nikt mnie nie szukał. A co dodam jeszcze, co jest najlepsze, wracając do policji i rządu, dlaczego myślałem, że mogę na nich liczyć? Bo ja od razu, jak te filmy wyszły, wysłaliśmy z prawnikiem pisma do Polski, w sensie on wysłał <laughs> z Polski oczywiście, do policji, do prokuratora, do sędziego, do wszystkich, że ja się stawię, że ja nic nie mam do ukrycia, że ja chcę przyjechać, ja przyjdę, chcę uczciwie wszystko wyjaśnić, że chcę przyjść, policzyłem, po tym jak już nie mogłem liczyć na internet, że mogę liczyć na polski rząd, że mogę liczyć na policję, że to wszystko się wyjaśni, wszystko będzie klarowne, więc ja to wysłałem. Dlaczego list gończy, jak ja już 2 tygodnie temu powiedziałem, że ja przyjadę na każde wezwanie, że ja przyjdę i wyjaśnię sytuację. List gończy. Wiecie, ile normalnie zajmuje jakiś list gończy? Na jakiej podstawie w ogóle to jest? W ciągu kilka dni, no, to w ogóle jest używane dla najmocniejszych morderców, zboczeńców, jakichś... Nie widziałem
No słuchaj, nie? <laughs> Nie no, kurwa, no wiadomo, że jakby presja czasu była duża, żeby ten liścik, że tak powiem, został wysłany, nie?
nawet, żeby tak szybko było coś takiego robione w moim krótkim życiu. Jest, no jak mogę ufać policji teraz, jak mogę ufać rządowi, jak ja mówię, ja się stawię, przyjdę, wszystko wyjaśnię. Zlewają to i robią publiczną nagonkę, że ja uciekłem z kraju, że się ukrywam, że muszą mnie ściągać listem gończym, jakieś wielkie podwybory,
Wiecie co, no jakby na potwierdzenie tych słów powinien być... To powinien rzeczywiście pokazać te pisma, że wysłali do prokuratury, że siemano, ja w imieniu, wiesz, znaczy ja Stuart Barton reprezentowany przez tego i tego, chcemy się stawić i tak dalej, prosimy o informację w razie czego.
ten, że my go złapiemy i tak dalej. Ja byłem z rękoma, mówię, przyjadę, chcę wyjaśnić, co tu się w ogóle dzieje. Że chciałem wyjaśnić i na pewno by z masa kwestii wszystko by się wyjaśniło, jestem pewien tego. Ale co? Potem jakoś nie dalej, wysłali list gończy, na telewizji leci, że nie zostałem, że zostałem zatrzymany przez Polaków w Anglii, że nie zostałem pobity, że ja to wymyśliłem na moją obronę. No to i atak, który był przez Przez Anonymusa. Mam tutaj, byłem na policję, od razu to zgłosić. Mam, muszę zakryć jedno słowo, ale mam numer referencyjny tutaj. Mam kartkę, którą dostałem na policji. Mam numer karteczki, który dostałem. Jestem pewien, że tego nie pokażą nigdzie, więc chcę, żeby moja strona była wysłuchana. Tu jest list, bo na policji nie można zgłaszać cyberataków. Zostały zhakowane moje różne konta. Nie wiem, co tam zostało zrobione. Różne rzeczy zostały pousuwane. Robiłem, co mogłem, żeby z tym walczyć. Mamy telefon został zhakowany. Dziwne kody przychodziły, SIM zablokowany nagle, różne mega dziwne akcje się działy. I potem był ten atak, który się
No myślę, że kurwa raczej to nie jest AI, <laughs> nie? Już ten. Bo wy cały czas się skupiacie na tym, że jakieś piksele tu skaczą i tak dalej, ale prawdą jest, to jedna osoba dobrze napisała, że podczas kompresji wideo czasami kurwa klatki przeskakują i dzieją się jakieś takie różne kurwa dziwne rzeczy. Więc jeśli to nie jest jakby coś ekstremalnie dziwnego, tylko kurwa wiesz, coś tam szarpnie, to po prostu przy przesyłaniu jakiegoś pliku i przy kompresji może się w taki sposób jakoś nagrania spierdolić. No.
na mnie wydarzył. I to był atak, to było pobicie. Zostałem i mam na to też dowód. Mam numer zgłoszenia na policji, który dostałem, też zakryję, żeby nie było, ale dostałem to od bardzo miłej pani policjantki. Nikt mnie nie złapał, nie przekazali mnie do policji angielskiej, tylko zostałem pogoniony, w sensie mam, ja to nagrałem wszystko z ukrycia, więc ja mam swój, a na pewno tego nie pokażą. Dlaczego? Bo nie pasuje do ich narratywy. Nie pasuje do ich narratywy. Więc
Poza tym Stewart to jest jedyna osoba na świecie, która mogłaby używać słowa narratywa. Nikt kurwa, no, absolutnie nikt na świecie nie używa słowa narratywa. Narracja tak, narratywa nie słyszałem tego słowa.
najlepiej pokazać ostatni fragment filmu od kogoś innego, jak leżę. Przepraszam, bateria była niska. Najlepszy fragment, jak leżę, nikt mi nic nie robi, a to jak na mnie klękali, jak mnie dusili, jak mi szyję wyrywali, jak mi grozili, że mnie nożami będą dźgać, próbowali mi wyrwać ze stacji, u której myślałem, że otrzymam pomoc i się ukryłem i błagałem gościa ze stacji, żeby zadzwonił na policję. Jakbym ukrywał się, dlaczego bym dzwonił i wołał gościa na stacji, żeby on zadzwonił na policję, bo jestem atakowany. Zostałem przygnieciony na podłogę, pokopany.
Zakręcenia miałem oczywiście głowy. Zostałem, sorry, uduszenia głowy i zakręcenia głowy, bo nie
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj ochroniarza 50 Centa, grzechotnika. Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Dzięki, Oluś, za pierwszy miesiąc subskrypcji. Cofnę, bo chcę zobaczyć, bo nie...
pokopany. Zakręcenia miałem oczywiście głowy. Zostałem, sorry, uduszenia głowy i zakręcenia głowy, bo nie mogłem oddychać, więc musiałem się wyrywać. W tym samym czasie próbowali mi ukraść kluczyki i telefon, co widać w filmie, że bardzo mocno trzymam to, bo próbowali mi wyrwać właśnie ten telefon i kluczyki z ręki. No, dostałem kopa z buty w twarz kilka razy, uderzenia z pięści. Trochę tam mnie zachwiało, dlatego leżałem tak na podłodze i dlatego miałem taki też wzrok, bo po prostu nie wierzyłem w to, co się dzieje. Zakręcenie miałem w głowy, bo też mam zawroty głowy, mam problemy z równowagą i tak dalej, szczególnie ze szyi, więc jak mnie dusili, to nie chodzi o to, że chcę robić z siebie ofiary, tutaj tylko chcę powiedzieć swoją prawdę, do czego zmierzam. Narratywa w mediach jest to, że nie zostałem pobity, tylko Polacy dzielnie zatrzymali mnie na stacji. Nie. Polak zaczął mnie wyzywać, nagrywać z ukrycia, wiesz,
Wiecie, jaki jest największy minus tego filmu jak na razie? Że bardzo dziwną rzecz Amadeusz zrobił z tym filmem. Bo ja jestem w stanie uwierzyć jakby, że mu wysłał ten film i tak dalej. Ja zresztą też wam mówiłem, że słyszałem coś takiego, że Stewart im właśnie wysyłał jakieś rzeczy, mu czy Trumanowi, ale w taki sposób to zostało rozegrane, że jakby cały ewentualny, nie wiem co, jak to mam powiedzieć, zasięg, który mógł spłynąć z odpowiedzi Stewarta, został w taki sposób zaprzepaszczony, że to się odbije bez echa. No. Ja nie rozumiem, dlaczego tego filmu po prostu nie wstawił do internetu. Ja kiedyś miałem taką taktykę i mógł to zrobić, bo jeśli to jest film na jak gdyby coś mi się wydarzyło, to ten film będzie w internecie, to wcale nie musisz zrobić tak, że wysyłasz komuś i ta osoba wstawia ten film, tylko możesz zaplanować ten film na przykład na za 2 dni. Nic się w pierwszy dzień nie wydarzyło, znowu wydłużasz o jeden dzień. Znowu nic się nie wydarzyło, znowu wydłużasz o jeden dzień. I w momencie, kiedy coś się stanie, ciebie nie będzie jakby, żeby to przedłużyć, to ten film się automatycznie opublikuje. Czy na Facebooku, czy na YouTubie, czy na Twitterze, wszędzie. No. Może nie ma dostępu do swoich kont po tych atakach? Myślę, że coś by znalazł, nie? Ludzie by to znaleźli.
Wiesz, chodzić tak, ten i zaczął krzyczeć wszystkim na ulicy, żeby mnie atakowali, żeby mnie bić, żeby mnie gonić, żeby mnie złapać, żeby mnie kopać, bo on widział dopiero co, oglądał filmy wczoraj i że ale mam pecha, że na niego trafiłem, jak nikt mnie nie szukał i nie było żadnego listu gończego, więc teraz oczywiście musi być list gończy, żeby się tym wybronić, że nie zostałem atakowany w innym kraju. Ale wracając do tego ataku, mam tu też wypis ze szpitala, gdzie pisze: pacjent został kopany i uderzony w głowie.
<laughs> To dużo widzieliśmy.
Na filmie nawet po angielsku ten fragment, który został puszczony w internecie i chyba polskie media i ludzie, którzy chcieli prowadzić swoją narratywę w internecie, nie załapali, że chłopacy po angielsku, którzy też mnie atakowali, mówili, że pójdziesz siedzieć, że nie ja, tylko jeden mówił do drugiego, pójdziesz siedzieć, bo na nagraniu widać, jak go napierdzielasz. Więc mówiąc, że nie zostałem pobity, to nie. W każdym razie policja mnie nie zgarnęła, nie zostałem przekazany w ręce policji, tylko zostałem pobity. Policja mnie wzięła, owszem, ale wzięli mnie do szpitala, gdzie stwierdzili mi, jak to się nazywa po polsku,
Wstrząs mózgu.
wstrząs, lekki wstrząs, nie jakiś tam, nie było tragicznego wstrząsu, jakiegoś, że już umierałem i leżałem, ale było
Kurwa, to są zdania, tylko które on może powiedzieć. No mówię wam, kurwa, no ja... Każda osoba, która kiedykolwiek słucha, jak Stewart mówi, to nie było jakiegoś tragicznego wstrząsu.
to. Dlatego też dali mi takie ulotki na head injury, czyli uderzenie głowy, i na szyję, uderzenie, urazy szyjne. Szczerze mówiąc, nie wiem, na kogo mogę teraz liczyć. Chciałem i zależy mi na tym, żeby przedstawić swoją prawdę i powiedzieć, jaka była wersja zdarzeń. Liczyłem na polskie służby, żeby odpowiednio zareagowały i dali mi uczciwe słowo, uczciwe zdanie, że będę mógł po prostu wyjaśnić tę sytuację. Na pewno z filmów, cokolwiek chłopaki mówią, że mają, żeby wyjaśnić to. Nie w internecie, gdzie wszystko i tak zostaje przekręcone i powiedziane i jest narratywa i każdy ma swój powód, żeby coś powiedzieć, każdy ma coś do ukrycia, każdy ma coś do powiedzenia.
Przepraszam, ale prawda jest taka, że teraz nie mam gdzie powiedzieć swojej prawdy i narratywa pewnie będzie przekręcona taka, że ja nie chcę się stawić, że nie chcę się pojawić, że uciekam i nagrywam to przed czasem, szczególnie dzisiejszego dnia, 13 właśnie sprawdzałem, żeby to było zanotowane zanim, chciałem powiedzieć, zanim to się wymsknie poza kontrolą, ale już się wymsknęło wszystko pod te wybory, pod tą sytuację. I generalnie uważam, że jest to bardzo ważny temat, ogólnie bardzo ważny temat też bezpieczeństwo ludzi, dzieci w internecie. Natomiast ja już zostałem skazany na swoje i niestety, gdzie to mogło przebiec tak, żebym mógł powiedzieć swoje bezpiecznie, pod warunkami bezpiecznymi, w miejscu, gdzie dostałbym szansę. Wiesz, nie jesteśmy w średnim wieku, to teraz to, co się dzieje, to jest jak polowanie na wiedźmę, to jest szaleństwo. Ja i teraz tego dnia zastanawiam się, bo adres mojej mamy wyciekł, gdzie się nią opiekuję, martwię się o nią. Zastanawiam się, czy dla mojego bezpieczeństwa mam wyjechać stąd, czy mam zostać tutaj, żeby bronić ją, gdyby ktoś tu przyszedł, czy mam wyjechać dla swojego bezpieczeństwa, żeby móc powiedzieć swoją prawdę, czy jak wyjadę, to będą mówili, że zaś, że uciekam, gdzie nigdy nie było sytuacji, gdzie gdziekolwiek uciekałem. Tak naprawdę jako jedna osoba, jedna głowa nie mam pojęcia, co robić. Dlatego to nagrywam. I liczyłem na to, że będzie cała sytuacja, którą będę mógł zrobić z polskim rządem, z polską policją, nie wdrażając się w internet, po prostu załatwić to, przyjść do was za jakiś czas i powiedzieć: tu mam potwierdzenie od rządu i od policji, że to nie było prawdą, to nie było prawdą, to nie było prawdą, to coś było, tu było tam, tu było tak, tu było inaczej. Już zostałem skazany przed nawet przesłuchaniem, przez całą Polskę, przez wszystkich polityków, przez premiera Polski, zanim cokolwiek mogłem nawet pokazać, więc teraz nieważne, czy bym nawet pokazał to, jak to się wyjaśni, czy nie wyjaśni, czy nawet nie wiem, co może teraz być, czy pozwolą mi nawet wyjaśnić. Zanim to w ogóle się wydarzyło, to już mnie, już wszyscy podjęli werdykt. Już zostało powiedziane. Już nic nie zmienia.
No, następny problem Stewarta jest taki, że on ma takie kakao zamiast mózgu. I to nie teraz, tylko kurwa od lat, że ja uważam, że średnio rozgarnięty prokurator tak go rozjedzie na procesie sądowym, że nawet najlepszy prawnik na świecie mu nie pomoże.
No.
Już cokolwiek bym pokazał, czy jutro, czy za rok, czy za miesiąc, za 5 lat, nie ma znaczenia. To jest koniec. I nie chodzi o to, że mam się tutaj żalić i robić z siebie ofiarę.
No.
Nie.
A narratywę to mu zapodadzą, kurwa, w areszcie śledczy.
Nie, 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 nie. Nie chodzi o to. Uważam, że temat podjęty jest bardzo ważny i że po prostu jest za dużo kłamstw i za dużo manipulacji, za
A z drugiej strony ciekawe, jak służby brytyjskie spojrzą na to, że Polska chce obywatela Wielkiej Brytanii, urodzonego w Wielkiej Brytanii, żyjącego w Wielkiej Brytanii, do procesu medialnego, gdzie są takie, a nie inne zarzuty, ale który jest na tyle jakby, na tyle jest publiczny i ja nie wiem, czy będą patrzeć na to przychylnym okiem, że wiesz, że najpierw była, że jakby śledztwo zostało prowadzone przez youtuberów i nawet minister sprawiedliwości czekał na filmy youtuberów, żeby przed wyborami wystawić list gończy, a w międzyczasie tego obywatela brytyjskiego bili na ulicach Wielkiej Brytanii po filmie youtuberów. No.
dużo rzeczy, które się nie zgadzają. I
Bo wiecie, bo to jakby ja nie twierdzę, ja nie umniejszam nikomu, wiesz, nie umniejszam nikomu jakby pracy czy zaangażowania, bo na pewno praca czy zaangażowanie, jakie w tej sprawie, jakim w tej sprawie wykazał się Wardęga, Konopski i cała reszta tych osób, która z nimi współpracowała, jest duże, ale no słuchajcie, no ja nie wiem, czy kurwa kiedykolwiek na świecie minister sprawiedliwości i wiceminister czekał na film Konopskiego. Nie wiesz, o co chodzi, że to już niepoważnie brzmi. To jest takie, no kurwa, no nie wiem, no. Jak mieszkacie gdzieś za granicą, to przybliżcie taką sytuację po łebkach i co o tym kurwa sądzą ludzie, wiesz, nie? Że jakby, że to nie dzieje się w ich rzeczywistości. No. No. Mieszkam w Anglii, weźmie prawnika, to go nie puszczą nigdzie. Działanie politycznej prokuratury to żart. No. I na gęstość.
ja liczyłem po prostu, chyba błędnie, liczyłem na Na uczciwą możliwość działania po prostu z polskim rządem i z policją, żeby to wyjaśnić wszystko, bo jestem pewien, żeby to się wyjaśniło. Teraz nawet nie wiem, czy by ktokolwiek pozwolił, żeby się wyjaśniło, jak już tyle zostało powiedziane w internecie i mediowo, i przez polityków. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć dalej na chwilę obecną. Po prostu nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Serio.
Okej, to jest koniec. No dobra, ten film jakby... Myślę, że można z praktycznie całą dozą prawdopodobieństwa 99 na 100 powiedzieć, że ten film rzeczywiście jest filmem Stewarta. Myślę, że trzeba by było już Amadeusza i tak dalej pytać, co jest ten. Czy jakby moje informacje, które wam dałem za pierwszym razem jak ten, że ten film ma 20 minut i no mówiłem, nie? Jakby taki przeciek miałem odnośnie tego filmu. Ja go nie widziałem, teraz go widzę pierwszy raz, też żeby nie było. No ten film na pewno nie wnosi nic do sprawy odnośnie stanowiska Stewarta co do zarzutów, które się pojawiły, które są mocne. Jedyne to ten film tak wyjaśnia sprawę pobicia, że chyba de facto go jednak pobili, ale to już można było po transkrypcji, na TikToku zrobił transkrypcję z tym, jakby z tłumaczeniem angielskiego, nie? Gdzie tam mówią właśnie o pobiciu. No i on taki wyglądał trochę oszołomiony, nie? To jakby chyba też już można potwierdzić powoli. Ciekawą rzecz Stewart powiedział, że niby wysłali pismo do tam na policję czy do prokuratury, że on bardzo chętnie będzie współpracował ze służbami. To też nigdzie nie zostało poruszone. Bo też trochę inaczej jest, nie? Chłopiec w Anglii gdzieś tam wyjechał, ciekawe czy go ściągną, nie? A tu niby 2 tygodnie temu jest pismo, w razie czego siemano, jestem w Luton, jak będzie coś, to przylecę.